Cześć wszystkim, z tej strony Bodzio Meble i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to już trzeci odcinek z MTA na serwerze 4life. No i co, dziękuję wam bardzo za kolejne przyjęcie, bardzo dobre przyjęcie mojego odcinka. Ten odcinek będzie miał dziwny tytuł, bo z tym odcinkiem były największe <laughs> problemy, odkąd zacząłem nagrywać. Raz nie włączyłem nagrywania. Za drugim razem mi się nagrywanie coś zepsuło i się w ogóle coś zacięło i nagranie było do dupy. Bo w ogóle go nie było. I co dalej? Zapomniałem mikrofonu sprawdzić, czy jest podpięty dobrze w OBS-ie. Był podpięty, ale w OBS-ie coś się rozkraczyło i no nie śmiga. No i nie mam dźwięku w wszystkich nagraniach i będę musiał teraz dogrywać dźwięk. I przez to może być ten odcinek taki trochę dziwny, ale z góry was za to przepraszam. I co, tutaj wam się wyświetlają statystyki ostatniego filmu i przedostatniego. Jak to wygląda, bardzo fajnie. 22 lajki jest w momencie, kiedy to nagrywam, pod najnowszym filmem. I co? Tak, kupiliśmy w tym odcinku parę autek, wszystko zobaczycie. Mamy problem oczywiście z jednym autkiem, tak jak było ostatnio. Mamy problem z nowo nabytym autkiem na secie rubinowym, tyle wam mogę powiedzieć aktualnie. Więcej zobaczycie, jak będziecie oglądali film. No i co? Zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapiły was kolejne filmy. O kurde, ale żem przywalił, no nie umiem jeździć, dlatego jeżdżę motorami. I co? Zostawcie lajka i komentarzyk jakiś ciekawy, coś tam, co mogę porobić jeszcze. I co? I jeszcze tutaj dziękuję za pozdrowionka od jednego z was. Na serwerze mi napisał, tutaj się wyświetla jego nick. I co? Widzimy się za chwilę. No i jeszcze wam tylko tyle chcę powiedzieć, że jeżeli będzie fajna aktywność pod tym odcinkiem, to odcinek może pojawi się trochę szybciej. Coś może pokombinujemy w końcu z tym pościgiem, miał być ten pościg, ale jakoś czasu nie miałem w tym tygodniu na tyle. No nawet widać po tym, że <laughs> materiału nie ma jakoś zbyt ciekawego teraz, bo kupiłem, ile auto kupiłem? Kupiłem sobie... Powiedz, co ja kupiłem? Kupiłem jedno auto, drugie auto, jedno sprzedałem. No to tak niedużo tego jest kontentu, ale może coś zaraz jeszcze kupię, to wam dogram. I co, poprzecinam trochę, tak żeby było no a tak przed 15 minutami się ten odcinek skończył. I co? Widzimy się za chwilkę, jak będziemy coś kupować, sprzedawać. Bo może ci być tak, że pozmieniam kolejność i będziecie jakiś nowego klipa będziecie mieć. Ale będzie zabawy z tym montowaniem. <laughs> Film pojawi się, mam nadzieję, że go dam radę zmontować, dograć ten. Jest godzina 19:50 prawie, sobota. Film wam chcę stawić wam na 16:30 dnia jutrzejszego, czyli w niedzielę. I co, mam nadzieję, że się wyrobię. No jak nie, no to będzie, na pewno będzie jutro odcinek. Czyli w niedzielę.
No chyba, że będzie tak, że się nie wyrobię, to macie wszystko nagrane, że mówię, że odcinek będzie w niedzielę i na odcinku będzie słychać, czy się wyrobiłem, czy nie. Więc widzimy się przy tym, jak będziemy coś robić. Dobra, podjeżdżałem pod giełdę. Szafterek kolegi, który siedzi z tyłu. I co? Sprzedajemy Cheetaha. 920 koła, oczekiwałem trochę więcej, ale trochę z nim już stałem i wychodzi na to, że go sprzedajemy. Kupuję go taki mój ziomek, tak jakby ucieczka. I co, mieliśmy też ofę za Bulleta 2.2 PFT się wymienić. Plus dobka 230 koła, to by nam wyszedł 1 080 000 koła Bullet. Ale ten. Odmówiłem, bo 1 080 000 koła, to nawet jakbym go sprzedał za 1 150 000, to by wyszło mi 70 koła. A trochę bym jeszcze chwilę postał z tym bulletem. A tak to tu mam Cheetaha już gotowego na sprzedaż. 20 koła. Zgadza się, zgadza się. Sprzedajemy go. No i kolejne autko sprzedane. Na Cheetahu zarobiliśmy 70 koła. Fajny proficik. I co, mam 1 400 000 na koncie. 1 400 000 na koncie. Mamy coś pepeków w ogóle? Pepeków mamy 7,5 koła, to jest slash WP 7500 razy 8,5. 63 koła licząc to jest 100, nie, 1 464 000. Co tam mamy dalej?
Dobra, nie bluźnij, okej?
Mamy jeszcze 120 koła u kolegi z tyłu, 60 koła, 60 koła u innego, to mamy razem nam ile wychodzi? Bo ja jestem słaby z matematyki. 1 580 000, 1 600 000 coś, tam 1 640 000 chyba. No. To trochę mniej, ale no, chcieliśmy sprzedać Cheetaha za 1 kk, nie sprzedaliśmy go, ale nic się nie dzieje. Więc co? Dobra, tutaj mamy nasze Banshee. Fajne, ładnie wygląda nawet. Te lampki fajnie siedzą. Jak to rubinki. No i co? Przepraszam was bardzo za to, że to nie było nagranie z moim dźwiękiem tak jak zawsze, tylko to jest klipik. Po prostu zapomniałem włączyć nagrywania. Bardziej nie tyle zapomniałem, tylko zapomniałem sprawdzić, czy to nagrywanie działa i jakoś tak wyszło, że się nie włączyło. I mamy klipa, tam podstaję dźwięk i muzyczkę pod to.
I będzie wszystko jak ta lala. Kupiliśmy to za 435 koła, jak widzieliście. To jest 1.6, set rubinowy, felga. Ma kluczyk to? Czy nie? Bo dużo ludzi właśnie o to pyta. Ma jeden. I co? Jedziemy to wystawić. Widzimy się na giełdzie, jak ja już to wystawię. Wystawię to pewnie za jakieś 500 koła. Dobra, podjeżdżałem właśnie pod giełdę. Wystawiamy Banshee szybciutko i za 500 koła go wystawimy. I ciach. Ciach. Dobra, widzimy się za chwilę, jak coś tutaj sprzedam lub coś.
Proszę kontynuować.
To tak, aktualnie przed chwilą kupiliśmy Sadlerka 1.6. On ma tak, felgę, rejkę, bak 90 i set czerwony. Przyjemny sadlerek, nie powiem, kolorek pasuje do tych lampek, jak ulał. I co? Pierwsza moja doniczka. Nigdy doniczek nie miałem. Tak jeszcze, żeby ta doniczka była w 100%, to jeszcze przydałyby się szyby 20 i apich trójka, ale no, wszystkiego na raz nie możemy mieć. Wystawimy go na giełdzie za jakieś 105 koła do negocjacji. Informuję Was, że mój głos jest podkładany tutaj do tego materiału, bardziej do tego klipa, ze względu na to, że nie sprawdziłem w OBS-ie, czy wszystko jest dobrze działa i nie ma mojego dźwięku na tym klipie, więc no, sprawdzimy, czy autko jeszcze nie ma kluczyka, bo dużo ludzi właśnie o to pyta. No niestety klucza to nie posiada. Wystawimy go pewnie na samym początku giełda będzie zastawiona do maksa, tak tutaj zawsze to wygląda. Ciężko tu się kupić w łaski początku giełdy, ale no, nic się nie zmienia. Tak jak było, tak jest. No ale tam widzieliście kolegi czarnej stoi, czerwony, polecam. Jeżeli go jeszcze nie sprzedał w dzień wstawienia tego filmu, czyli 20 listopad, czyli godzina 18. Jak będzie ten film wstawiony, ja go montuję, jest godzina 16. I co? Tutaj wystawimy go tutaj. Więc jeżeli jeszcze jego nie sprzedał, to zapraszam go do jego kupna. 30 tysięcy wystawiony. Kolega coś na pewno spuści. Jeden czwóreczka, czerwony, szybki. Ale no dobra, teraz o sadlerku. Pięknie on wygląda. Rozejrzę się jeszcze po giełdzie, czy coś jeszcze tutaj mamy ciekawego do wymianki. Mamy coś jeszcze pepeków chyba. No, coś jeszcze tam pepeków mamy na koncie. No, 35 tysięcy PP.
No, znaleźliśmy kupca na Sadlerka. Napisał do mnie, że proponuje 70 koła, tam dogadaliśmy się końcowo na 90 tysięcy. Przyjemna cenka, godzinkę i parę minut postaliśmy, 30 koła profitu, więc dla mnie bardzo przyjemnie. No ten Sadlerek się zwrócił, bardzo fajna inwestycja. I co, teraz czekamy na potwierdzenie i mamy to. 30 koła zarobieni jesteśmy. Oby więcej takich autek. Chociaż wątpiłem w tego Sadlera. Ale no, czasami tak bywa. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam, że dotarliście do tego momentu. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie lajka w górę. Tak tylko przypominam wam. I co? Film, no nie wyszedł po mojej myśli w ogóle. To jest w ogóle ten film to jest najgorszy film, jaki pewnie będzie na tym kanale. No gorszego się już chyba nie da zrobić. Jak nagrywam tę końcówkę, jeszcze nie jestem przed montażem końcowym, bo jeden klip, w którym kupowałem Banshee, no jakby to powiedzieć, się rozlewa ciągle mi w programie do montowania i co, jest z nim problem, więc nie wiem, jeżeli nic z nim nie wykombinuję, to wam po prostu go nie wstawię. No nic na to nie poradzę. No nic z tym nie mogę zrobić, a nie będę też kombinował, żeby jakoś to robić, bo chcę wam film wstawić tak, żeby jeszcze, tak jestem spóźniony, jest 16:15, a jeszcze filmu nie mam do końca zmontowanego, jeszcze nie wstawionego. Więc co? Ja się zabieram za chwilę do końcowego montowania filmu. I co? A, jeszcze podsumowując dzisiejszy odcinek. Na Cheatachu zarobiliśmy 70 koła. Na Bansheetie, nie wiem, jak na razie dostaliśmy jedną owkę 430 koła. Jeszcze jakby dał gościu tak z 5-10 koła, to byśmy wyszli albo na 0, albo na 5 koła profitu. I co? A, Sadlerka jeszcze sprzedaliśmy 30 koła profitu, czyli dzisiejszy profit na odcinku to jest 100 koła, bardzo przyjemnie. I co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli będzie fajny odbiór tego odcinka, tak jak zwykle, to odcinek może szybciej się pojawi, coś pokombinujemy. Postaram się bardziej w tym tygodniu coś więcej dla was nagrać. Ciekawe, jak to wyjdzie. No to co? Ja wam dziękuję. Cześć. Siema.